Trzy rzeczy, które warto wiedzieć przed założeniem działalności gospodarczej. Jeżeli planujesz założenie działalności gospodarczej, zostań ze mną do końca. Najważniejszy argument zostawiłem na koniec. Z roku na rok działalności gospodarczej w Polsce przybywa. Pomimo ciężkich czasów, kryzysu, widma recesji, działalności gospodarczych w ujęciu rok do roku przybywa. Sporą część nowych firm stanowią jednoosobowe działalności gospodarcze. Natomiast wciąż wielu nowych przedsiębiorców popełnia pewne błędy, przez co nie mogą zyskać przewagi konkurencyjnej. Z tej strony Jan Brac, to jest kanał BizPlanner.pl o dotacjach i biznesie i dzisiaj opowiem Ci o trzech rzeczach, które koniecznie powinieneś wiedzieć przed założeniem własnej firmy. Rzecz pierwsza. Dotacje na założenie działalności gospodarczej dostępne są na start. Jeżeli założysz firmę przed pozyskaniem funduszy na ten cel, nie będziesz mógł otrzymać dotacji czy preferencyjnych pożyczek na ten cel w takim samym stopniu jak osoby, które poczekały. Obecnie panuje przekonanie, że zarówno na założenie działalności gospodarczej, jak i dla świeżo założonej firmy występują te same pomoce. Nie jest to prawdą. Jeżeli będziesz ubiegał się o dotację przed założeniem firmy, to możesz starać się nawet o 100 tysięcy bezzwrotnej dotacji lub o prawie 123 tysiące złotych preferencyjnej pożyczki oprocentowanej poniżej 2 punktów procentowych na okres 7-letni. Dla kontrastu, jeżeli założysz firmę, pierwszą dotację będziesz mógł otrzymać w zależności od regulaminu danego powiatu od 6 do 12 miesięcy po starcie firmy na stworzenie miejsca pracy dla Twojego pracownika. Natomiast preferencyjne pożyczki na rozwinięcie startupu zdecydowanie mają wyższe oprocentowanie, czasami 4 do 5-krotności tego, co możesz otrzymać na start firmy. Rzecz druga. Jeżeli pracujesz i nie chcesz rezygnować z etatu, to także dla Ciebie przewidziane są dotacje na start działalności gospodarczej. Obecnie panuje mit, że tylko osoby bezrobotne mogą otrzymać fundusze i wiele osób, które chce połączyć pracę z własną działalnością gospodarczą, pochopnie podejmuje decyzję o zarejestrowaniu jej w CEIDG. Pomijam fakt, że wciąż niewiele osób korzysta z instytucji, jaką jest nierejestrowana działalność gospodarcza. Więcej na jej temat mówiłem w poprzednich materiałach. Link do nich znajdziesz w opisie. Działalność nierejestrowana pomoże połączyć Ci quasi firmę z pracą na etat do momentu, kiedy będziesz osiągał przychody nie większe niż połowa minimalnego wynagrodzenia panująca w gospodarce. Ten czas pozwoli Ci na rozwijanie Twojego pomysłu na działalność gospodarczą i jednocześnie ubieganie się o fundusze nawet do 100 tysięcy złotych na start swojego pomysłu. Trzecia, najważniejsza rzecz. Bardzo wiele z Was zakłada z góry pewną formę dotacji lub preferencyjnej pożyczki na start jako idealną dla swojego biznesu.
W większości przypadków osoby, które trafiają na konsultacje do mnie, posiadają sprecyzowaną jedną lub dwie alternatywne dotacje. W większości przypadków nie są dopasowane zarówno do potrzeb inwestycyjnych ich firmy, jak i sytuacji życiowej lub zawodowej. W pierwszej kolejności wypisz sobie listę nakładów inwestycyjnych, jaką będziesz musiał ponieść w ciągu 6 do 7 miesięcy. Zweryfikuj, jakie koszty będą dominowały. Czy będą to koszty jednorazowe, jak zakup oprogramowania, sprzętu, wyposażenia, czy koszty bieżące, np. kampanii marketingowej lub zatowarowania do Twojej działalności gospodarczej. W zależności od tego, które z nich będą dominowały, powinieneś ubiegać się o precyzyjnie dobraną dotację lub preferencyjną pożyczkę. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jakie będzie odpowiednie źródło finansowania Twojego startupu, napisz do mnie w komentarzu, udzielę Tobie odpowiedzi. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Ciebie przydatny i otworzy Ci oczy na zagadnienia, których wcześniej nie dostrzegałeś. Będę wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. Im więcej takich czynności, tym więcej darmowych treści będę mógł przygotować dla Ciebie i pomóc Ci wystartować Twoją wymarzoną firmę. Jeżeli masz pytania do tego materiału albo pomysł na kolejny film, zostaw go w komentarzu. Na pewno odpowiemy, a być może to właśnie Twój pomysł zostanie nagrodzony i nagramy specjalnie dla Ciebie film. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce.